Siemaneczko, dzisiaj tak na szybko Wam pokażę, jak zrobić jedzenie, coś dobrego, nie kupując mikrofali. Bo wiadomo, z reguły jak się gdzieś spieszymy i tak dalej, no to coś na szybko, jakiś fast foodzik albo jedzenie do mikrofali, które nie zawsze do końca jest zdrowe. No a można zrobić coś na szybko też samemu, nie używając mikrofali, a używając warzyw, mięsa i makaronu. Także zapraszam na odcinek, będzie ciekawie. Przechodząc do kolei rzeczy. Ja zrobiłem zakupy w Aldi, mam tutaj u siebie Aldiego. No, lubię robić w tym sklepie zakupy, bo można kupić w miarę dobre jakościowo produkty za stosunkowo nieduże pieniądze. Także kupiłem coś takiego, jak tutaj widzicie. Czyli mamy tutaj, to jest Chinese chicken i mamy tutaj kurczaka, filety z kurczaka. No i mamy tutaj mieszankę różnych warzyw, czyli mamy paprykę, mamy cebulę, jest jakiś sos, prawda? Jest coś zielonego, nie wiem co to jest, może pora. No i tutaj zawiera sos sojowy, ten cały zestawik, tak? Czyli no jest jedzenie zdrowe, no bo są i fileciki, tutaj nie będziemy dyskutowali, e, jakie te filety są i tak dalej, no ale na pewno to jest e, lepsze niż jakiś tam fast food, tak? Będziemy potrzebowali też makaron. Ja tutaj kupiłem sobie taki makaron, e, który nie potrzebuje dużo czasu, żeby zrobić. E, Dodaje się bezpośrednio do tego mięsa, sosu. E, Japoński, czyli Japanese style noodles, japońskie nudle. One są takie grube, jak widzicie. No i też mam kolejne nudle takie, dwa rodzaje. Są medium, medium noodles ready to work. Czyli tak otworzę Wam to opakowanie, żeby Wam pokazać, jak wyglądają w środku. Otworzę Wam też to kolejne opakowanie. Weźmiemy jakiś e, nóż, żeby lepiej było otworzyć. I zobaczcie. To są te e, noodles medium, a to są te grube nudle, czyli po prostu różnią się e, grubością, tak? Także przechodzimy do, przechodzimy do gotowania. Puszczamy kamerę w dół, abyście to widzieli. Dobrze, jak to ja robię, ok. Musimy wyciągnąć jakąś patelnię. Taką patelnię teflonową.
I patrzcie, ile czasu zajmuje zrobienie tego jedzenia. Sobie włączcie, e, zobaczcie na czas, że wcale niedużo czasu upłynie, jak będzie to danie gotowe. Kwestia po prostu wszystkiego wrzucenia na patelnię i usmażenia tego. Podamy gaz. Cyk. Tu jest sos w takim opakowaniu. No i to wrzucamy wszystko na patelnię z tego opakowania. Czyli tu już nie trzeba nic samemu kroić, robić. Oczywiście można to, można jakieś tam dodatkowe warzywa jeszcze dodać. Jak ktoś lubi, można troszeczkę smak zmienić przyprawami i tak dalej, tak? Ale te, to już jest tak zrobione, że wszystko jest tak, jak powinno być. Czyli wszystko jest dodane w tym opakowaniu. Tylko otworzyć i wrzucać na patelnię. Ok. I robimy. Jest gaz. Teraz tak, tu są te nudle. Ja będę dawał tak. W jednym takim opakowaniu są, w jednym takim opakowaniu są dwa opakowania nudlów. I w takim opakowaniu też są dwa. I ja będę po prostu dawał w sumie cztery. Dwa takie, dwa takie. I to powinno być ok. Tutaj jeszcze jest ten sos. Teraz zobaczymy, czy mam jakieś nożyczki. Jeżeli nie mam nożyczek, to po, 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 e, służę się nożem. O, jest, mam nożyczki. Ok, otwieramy. No i tutaj ten sos sojowy cały wlewam na patelnię. Ok, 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 ok. Dobrze. Mieszamy wszystko razem. Ok, i zanim ja dodam ten makaron, bo ten makaron wystarczy praktycznie tylko, on już jest miękki, zrobiony, tylko na patelnię, można powiedzieć, tylko do podgrzania, no ale trochę jeszcze go poduszę, ten makaron z tym mięsem. No i oczywiście tutaj można nie tylko dodać e, makaron, ale oczywiście można dodać tak samo ryż, tak? Nawet i ziemniaki można pokroić w kosteczkę i dodać, tak? Które trzeba byłoby wcześniej podsmażyć.
E, no ale ja sobie po prostu dodam ryż, no bo nie ryż, tylko przepraszam, makaron, bo akurat tak mi pasuje dzisiaj. Następnym razem, razem może e, dodam zamiast makaronu, to dam ryżu. Też można dać ryż samemu gotować, taki y, ryż w opakowaniu zwykły, albo można dać takie już tam gotowe, które się wkłada na minutę do mikrofali, które można kupić w różnym smaku, albo sam ryż, tak, i, i można z takim ryżem, tak, no tutaj wszystko od tego, co mamy i co chcemy zjeść. Dobre, dobry ten sos. Jest taki delikatnie, no jak sos sojowy, tak, no nie wiem, czy się orientujecie, no wiecie, taki słodkawo, delikatnie kwaskowaty. Elegancko. I to bardzo szybko się robi, bo ten kurczak jest, widzicie, on bardzo szybko się ścina. Te warzywka też, no też nie można przesadzać za długo, żeby to wszystko nie było suche. Co jeszcze dodam? Mam takie trochę zboczenie, że lubię czerwonego winka dodawać, żeby zamiast wody to wolę dać czerwone wino, żeby ten aromat, tak? Bo wiadomo, to paruje wszystko. I zamiast tutaj wody dolać, to wolę dodać troszeczkę czerwonego wina, żeby ten aromat jednak był taki delikatny w posmaku właśnie czerwonego wina, co też pomoże tej potrawie. Ok. Teraz będziemy wrzucali już e, makaron. Trzeba je troszeczkę te nudle rozdzielić. I tak, widzicie, one są, jedne są grubsze, drugie są cienkie, czyli jedne są e, large, bodajże, a drugie są medium. Dwa opakowania wrzuciłem. Wymierdamy to najpierw z tymi dwoma opakowaniami. Ok, niech to, niech to tutaj I zaraz zobaczymy. No szybkie danie, szybkie danie, nie trzeba nic samemu kroić, robić. Otwieramy opakowanie, jak widzicie, wrzucamy na patelnię, dodajemy w tym przypadku e, makaron. Że możecie dodać sobie ryż. Jak wspomniałem, można też ziemniaki pokroić w kosteczkę. Zalecałbym wcześniej je podsmażyć, a później dopiero dodać, żeby wszystko było dobrze zrobione. Wtedy potrzebujemy no, dwie, dwie patelnie, bo ziemniaki wymagają, myślę, troszeczkę ciutkę więcej czasu, żeby się podsmażyły niż ten kurczak. W zależności też na jaką kosteczkę pokroimy te ziemniaki. No ale ja tutaj dałem ryżu. Nie ryżu, tylko co ja mam z tym ryżem, cholera? Makaronu dałem, jakiego ryżu? Ryżu dodam następnym razem. Widzicie, ja dopiero wstałem, bo po nocy tak jeszcze nie do końca ogarnięty i zamiast śniadania to ja już robię obiad. E, dobra. Teraz chcę zobaczyć, czy tu jest coś, co jeszcze, jeszcze lubię dodawać. Ale jest. Też takie zboczenie troszeczkę, że lubię dawać do potraw to. Maggi z winiar. Lubię Maggi z winiar od dziecka. Do zup czy gdzieś do sosu się dawało. I też lubię do potraw używać właśnie tej z winiar przyprawy. Zmniejszyłem trochę gaz, bo żeby to się nam od spodu nie przypaliło. I elegancko. Co ja jeszcze do tego dodam? Kamerę troszkę przesunę, bo tu, ja, tu mam szafkę. Szafka jest przy kamerze. Ok. Co jeszcze też lubię dodawać? Dodamy. Kamerę odsuniemy troszkę na bok, żeby dobrze było widać. Dodam też przyprawę z kucharka. Troszeczkę. Ciutkę. Ja mówię, no można sobie też to w jakiś sposób samemu trochę doprawić. Jak to lubi, to daje te przyprawy, co lubi.
Ok. No już praktycznie jeszcze chwila i będzie gotowe. Tu jeszcze zobaczymy, co mamy. Wiecie co, ja też lubię dodawać przyprawę z kamisa, taką do grilla, co się daje. Też to jest mieszanka przypraw i ona nie tylko się dodaje na kiełbasę czy na grilla, ale też się dodaje do potraw. To jest taka mieszanka różnych właśnie przypraw, które też dodają nam fajnego smaczku do potraw, nie? Bo niby pisze grill, ale to nie tylko do grilla. Wzmacnia nam ten smak i, i lepszy jest. Jeszcze troszeczkę dodam, moi drodzy, winka czerwonego. To to wino tak i tak wyparuje, to chodzi głównie o smak i o to, żeby się nie spodu nie, nie przyjarało. Czerwone wino jest dobre do różnych potraw. I tak jak wspomniałem, ja wolę dać tego czerwonego wina niż wody. I teraz tak, kwestia, żeby tak gotować długo, żeby się ten makaron nie rozgotował nam, tak? Żeby nam się nie rozgotował. Za chwilę będzie gotowe. Pozwólcie, że skosztuję. Jaki to smak. Dobry kucharz musi spróbować. Mmm. Pycha. Powiem wam, że naprawdę dobre. Pychotka. Mmm. Takie to ja lubię rzeczy. Ok, nie już zrobione. Odstawiamy. I teraz tak. Poczekajcie chwilę. Ja muszę zobaczyć, czy ja tutaj coś mam. Jeżeli tego nie mam, to trudno się mówi. Ale mam, mam. I teraz zobaczcie, jak można podawać. Tutaj zobaczcie sobie do kamery, jak to wygląda. Kamera to oddała. I teraz tak, jak można podawać tą potrawę. Ja sobie może wezmę jakąś łyżkę, na łatwiznę pójdę, wezmę sobie to. Ok. Tak jak ja powiedziałem, ja lubię gotować, lubię eksperymentować w kuchni. I teraz tak.
Talerz. Nakładamy to makaron na talerz. Tak. Jeszcze ja sobie jeszcze włożę jedną chochlę. Ok, jest włożone. I teraz jak można podawać? Troszeczkę sera żółtego. W tym przypadku taki ser na górę. Oczywiście jak mamy bazylię czy coś, to możemy jeszcze bazylię włożyć. Ja już nie będę kombinował. I tak wygląda jedzenie. Ta kamera tego tak nie oddaje do końca. Oddaje w takich szarych barwach. Ale tak to wygląda. Oczywiście można tu dekorować jeszcze papryką, pomidorkiem i tak dalej. No ja tego nie robię. W restauracji robię to do siebie. Jest tak jak jest, pasuje. Także zachęcam do samodzielnego gotowania. A ja mm, uciekam do jedzenia. Pozdrowienia. Dobre.